Siema, siema, witajcie. Słuchajcie, dzisiaj wielki dzień, ponieważ wstawiane są w domku okna, słuchajcie. Panowie już dawno są, już sobie tam powoli działają, bo zdecydowałem się oczywiście na montaż zlecony w tym wypadku. Niewiele rzeczy robię w sposób zlecony, ale akurat montaż okien tak zdecydowałem, że się nie będę sam siłował. Szukam zmiotki, słuchajcie, żeby zamieść pod oknami. I gdzieś ją zostawiłem, nie pamiętam gdzie. No i dobra, panowie weszli na budowę, więc nie będę nagrywał, ale słuchajcie, odezwę się, jak będę miał chwilę wolnego. No i słuchajcie, pracujemy przy agregacie, bo panowie chcieli prąd. Tam na górze już się okienko wstawia. Niedługo będzie leciała cała reszta. A ja muszę, słuchajcie, przywiozłem dechy i będę zapierdalał go z elewacją, bo już się bardzo boję, że ta wiatroizolacja, która jest z zewnątrz, w nią to w słońce. I ja się boję, ale ona jest i tak mega wytrzymała, powiem wam. Znosi to dzielnie, ale trzeba jak najszybciej to kryć dechą, bo już coraz dłużej, coraz dłużej to jest ten. Tu jest trochę ciszej, więc wam powiem tak. Autko, jak widzicie, oknoplast. Okna, które mamy, to są właśnie okna oknoplastu. Model Pixel. Nie wiem dokładnie, jaka to tam rama, nie rama, ale jest to model Pixel w kolorze, słuchajcie, antracyt. Chcieliśmy bardzo czarny. Niestety, no, niestety wyszedł antracyt, <laughs> bo się okazało, że Pixel nie występuje w kolorze czarnym. No i wiecie, no to jest antracyt, a membrana jest czarna, więc widzicie różnicę między czarnym a antracytem. Ja bym... A co to? Ja bym na dzień dzisiejszy, gdybym wiedział, że tak jest, to bym się zastanowił jeszcze, czy nie chcę jednak czarnego jakiegoś innego profilu, no ale tak wyszło. Nic, poczekajcie, bo się dopatrzyłem się jakiegoś takiego gówniuszczka na ramię i muszę zobaczyć, co to jest. Dobra, słuchajcie, śmiesznie, bo śmiesznie, ale ten film kręcę trzeci chyba już dzień o oknach, żeby skończyć jakikolwiek film na kanał i coś wrzucić, bo jest naprawdę od 2 miesięcy na kanale głucho, więc ten film zaraz do was wjedzie. Jakby nie wiem, co wam za bardzo powiedzieć o tych oknach. Powiem wam szczerze, że w temacie okien jestem, można powiedzieć, no nie wiem, czy laikiem. Laikiem to jestem we wszystkich tematach, bo wszystko robię po raz pierwszy i sam w tym domu. Stoję w miejscu, gdzie będzie niedługo taras. Materiały na taras są, ale to nie jest film o tarasie, tylko słuchajcie, dzisiaj tak jestem elegancki w ogóle tego dnia.
Drzwi tarasowe. Słuchajcie, co mogę wam na przykład powiedzieć o drzwiach tarasowych? No bo tak jak mówię, jeśli chodzi o wybór okien, no to troszeczkę jakby też oddałem żonie kwestię wyboru, tak, ona sobie tam oglądała w internecie, jak wyglądają te profile, najbardziej spodobał jej się, właśnie byliśmy w Oknoplaście, w ogóle w punkcie, bardzo profesjonalne podejście ogólnie i tak dalej, i tak dalej. Co prawda nie kupiliśmy w tym miejscu, gdzie <laughs> oglądaliśmy te okna, ponieważ był to punkt premium i słuchajcie, oni mieli wyższe ceny na te same okna. Punkt premium Oknoplastu i punkt taki standard po prostu ma <laughs> punkt premium wyższe ceny. Ja nie mam pojęcia. No nie czułem się klientem premium, więc słuchajcie, znalazłem nawet bliżej działki Nowy Dwór Mazowiecki. Kupiliśmy, zamówiliśmy tutaj właśnie w pobliżu te okna. Wyszło tam prawie chyba z 2000 czy ponad 1000 zł taniej. Zdecydowałem na 100%, że nie będę się podejmował robienia montażu okien sam. Nawet gdybym to robił powiedzmy sam, to i tak bym potrzebował pomocy drugiej osoby. Musiałby przyjechać jakiś mój kumpel, ktoś z rodziny, kto by mi pomógł dźwigać te wszystkie ramy i tak dalej, wstawiać je, pionować, poziomować. Ci panowie robili to we trzech, no czasem jedno okno nawet jeden pan tam sam działał i robił, no ale głównie robili to i tak we dwóch. Mieli tam lasery, znaczy no, tą poziomnicę laserową i tak dalej. Oczywiście też mógłbym sobie to wypożyczyć i tak dalej, ale powiem wam, tak jak wiele rzeczy robię tutaj dniami, to się mi strasznie schodzi, tak tutaj nie wyobrażałem sobie, że będę, słuchajcie, wstawiał te okna, wiecie, przez 2-3 dni. Na przykład przyjeżdżał tutaj i tylko walczył z oknami. Więc niższy podatek się płaci za okna same, bo 8%, gdy ekipa montuje te okna. Przy zakupie okien bez montażu płaci się wyższy podatek, 23% chyba wtedy za te okna. Więc wyszłoby mi, proszę was, gdybym ja sobie wziął te okna bez montażu, zapłaciłbym za nie drożej, oszczędziłbym może jakieś tam 600-700 zł. No i po prostu jeszcze bym się przy tym strasznie napocił, dodatkowo nie miałbym jakby jakiejś gwarancji na ten montaż, a tak jakby się coś tam, wiecie, gdzieś będzie się przycinało, coś będzie się luzowało, no to dzwonię, no i panowie tam przez jakiś czas, pewnie podejrzewam przez rok, mogą tu przyjeżdżać i mi tutaj poprawiać, tym bardziej, że wiecie, no to jest konstrukcja szkieletowa, to drewienko jeszcze będzie przez jakiś czas pracowało, mimo iż, słuchajcie, naprawdę konstrukcja stoi już prawie 2 lata, więc to już tam, wiecie, no swoje już powysychało. Jedyne okno, które mi zostało do obrobienia, to jest właśnie okno tarasowe. A, no właśnie, widzicie, ta dygresja. No miałem powiedzieć, o co chodzi z oknem tarasowym. Więc słuchajcie, ja musiałem sobie, tu tak wygląda, od środka jest piana.
Tutaj do konstrukcji są dane wkręty, plus jeszcze w niektórych miejscach jeszcze są też i kotwy. Więc panowie, tutaj no duże okno, wiadomo, trzeba je odpowiednio zabezpieczyć. Natomiast wszystkie inne okna były tylko na kotwy i piany, nie były na wkręty. Ja też się strasznie z tym boksowałem, bo gdzieś tam znalazłem jakiś film czy trop, tak, że w domu szkieletowym tylko wkręty i taśma rozprężna. Nie stosuje się kotew i pianki montażowej. <clears throat> No i teraz jakie były argumenty za? I teraz tak, rozdział ważny w tym filmie. Jakie są plusy i minusy używania kotew, wkrętów, pianki, taśm, etc. Więc argumenty za tym, aby używać wkrętów, no bo po prostu tak usłyszałem, że do szkieletu stosuje się wkręty i stosuje się taśmę rozprężną. Więc teraz jak byli panowie na montażu, powiedziałem, że chyba robimy wkręty, oni powiedzieli, jeden, no pan majster, bo było dwóch pomocników i pan majster, taki starszy pan, widać z doświadczeniem, mówi mi, no ale to jest szkielet, drewno, drewno pracuje, kotwa jest bardziej elastyczna, ona nie trzyma tak mocno ramy jak wkręt, więc jeśli konstrukcja będzie pracowała, to ta kotwa będzie sobie mogła jeszcze jakoś tam się popracować i nie będzie sztywno chodziła z ramą okna. Ten argument do mnie trafił. Natomiast panowie oczywiście byli przygotowani tylko i wyłącznie na pianowanie, bo to jest jakby w cenie. Taśma rozprężna to tylko i wyłącznie moja fanaberia, no i oczywiście moje koszty. Jeśli chciałbym, żeby oni mieli tylko jedną rolkę taśmy rozprężnej do zastosowania tutaj na dole. Tutaj okno tarasowe to jest jedyne okno, z którego panowie przy montażu odkręcali tą listwę transportową. O, także widzicie, u mnie to wygląda tak. Tu jest ta płyta poszyciowa, ocieplająca. Tutaj no starałem się na równo to zrobić, tą taśmę tu włożyć, żeby ona tutaj doszczelniła, ale nie zawsze mi się tutaj to udawało. Tutaj są, wiecie, te kliny od tego montażu. Powiem wam, że montaż okien... O, cześć, widać mnie. Powiem wam, że montaż okien to jest jedna z trudniejszych rzeczy, która mnie tutaj spotkała tak logistycznie i tak, żeby, wiecie, zdecydować w jaki sposób, jaką technologią ten montaż przeprowadzić. Wiecie, dużo się mówi o tej szczelności i tak dalej, i tak dalej. No okna są nowe, super fajne, trzyszybowe, Więc jakby już wiecie, poszedłem w tę stronę. No i powiem wam, jak tam poprosiłem panów na górze, na poddaszu, żeby jednak mi z zewnątrz dali piankę, to powiem wam, zaraz wam pokażę, już tam trochę robiłem przy tym, to jest gówno, to ta pianka to jest po prostu jakieś nacharkane coś, to ma dziury, szpary, jak to jest, miało być szczelne niby, nie mam pojęcia. Natomiast taśma rozprężna, a dodam, że jest to taśma rozprężna, która jest po prostu najtańsza ze sklepu Pan Łącznik, firmy, której kupiłem kiedyś taśmę do wiatroizolacji, która była bardzo słaba i zaryzykowałem, bo miała dosyć dobre opinie ta taśma, a naprawdę w porównaniu do jakichś firmówek Illbrucka typu to coś, to jest naprawdę bardzo dobra cena. No i słuchajcie, i no rozpręża się, zobaczcie, no. Oryginalnie to jest taka grubość, tak, a się rozpręża do 2 cm praktycznie. No ja mam przerwy 1,5 centymetrowe, więc działa, działa, słuchajcie. Działa, ładnie mi tutaj widzę, wiecie, w porównaniu naprawdę do tej pianki momentami. No piankę zdecydowałem się, że panowie mi chociaż na tą piankę to w środku zapianowali mi środek, ale dla mnie w sumie ważniejszy jest, może źle myślę, nie wiem, ważniejsze jest tu zewnętrzne, żeby tu było ta taśma dobrze zaizolowana, potem przyjdzie na zakładkę lekko wiatroizolacja, dotnę i taśma, też taką kupiłem taśmę do zastosowań na zewnątrz, odporną na UV i na temperaturę. Wbijemy jeszcze do środeczka, może pokażę wam po prostu, jak wyglądają te profile ze środka, jak wygląda klamka, bo też taka jest fajna, inna. To okno jest fix, nie? Jakbyście chcieli wiedzieć. Tu będzie ciąg kuchenny i stąd będzie można sobie patrzeć tam, o, co się dzieje na działeczce. Tu będzie jeszcze oczywiście ścianka działowa, a tutaj mamy klameczkę. No więc tak wygląda to okienko od środka. Są te kliny tutaj, panowie powiedzieli, broń Boże, tych klinów nie wyjmować, bo to na tym się opiera okno. Okej, mówię, tylko wiecie, na przykład tutaj są sztywne, nie? A tutaj se lata, mogę to wyciągnąć. No ale dobra, no nie, tam trzeba poprzycinać, porobić. Tu wiadomo, kotwy, kotwy, srotwy. Okienko się otwiera. Sikalafon. Dzień dobry. No. I się zamyka, i się otwiera. No i tak wygląda. To jest klamka, która się nazywa Silk Plus chyba, coś takiego. I to jest tak jak widzicie, nie ma tych tak jak jest tutaj takie coś w klamkach. Wtedy są okna też oczywiście z otworami odpowiednimi. Tutaj się jakoś inaczej stosuje te klamki, jakiś imbusik, tu jest coś tam. No i takie, no wydawało nam się bardzo fajne, zgrabne takie te klameczki. Z tym, że klamka, widzę, że klamka jest właśnie jakbyś taka jakby czarna, nie? Ciemniejsza jest, kurczę, od tych, od okna. Nie wiem. Trochę mnie wkurzyli, wam powiem, z tym kolorem, bo taka informacja, że kurde, no nie, jedynego okna Oknoplast nie robi w czerni, no. W kolorze Black Jet.
No już trudno, no. Co? A? Przecież jak będę budował drugi dom, to sobie zrobię czarne, nie?